Wędkarzu, nie kupuj przyponów, tylko rób swoje. Wtedy będziesz miał 100% pewność, z czego został zrobiony i jaką ma wytrzymałość. Nie będzie w niej felernej plecionki, ani za małego bądź za wielkiego oczka na włosie. I najważniejsze, będziesz miał sprawdzone haki. Dziś pokażę, jak zrobić oto taki przypon na włos. W przypadku takiego jak tutaj, jest już gotowy haczyk. Jedyne, co trzeba zrobić, to dowiązać sobie plecionkę bądź fluorokarbon do haka. Zaczynamy od zmierzenia odpowiedniej długości plecionki. Ja w tym przypadku wziąłem 20 cm i w praktyce to wyjdzie oczywiście krótszy przypon. Robimy oczko z jednej i z drugiej strony po to, żeby potem się z tym nie paprać. Bierzemy końcówkę i wsadzamy do powstałych otworków. I po przełożeniu zaciągamy. Robimy takie oczko na obu końcach z jednej i z drugiej strony. Po czym, gdy mamy już dwa oczka, bierzemy haka i robimy oczko na haku. Ważne jest, by nie zostawić mało plecionki z jednej strony, tylko mniej więcej porówno, ponieważ potem nasz włos będzie zbyt blisko haka. Węzeł jest banalny. Potem jak zegniemy plecionkę przy haczyku, obkręcamy go kilka razy, a następnie przekładamy przez oczko. Wtedy nasz przypon jest gotowy. Jeżeli chcemy go bardziej dopracować, możemy zawiązać supełek na czubku haka, by lepiej wypozycjonizować włos. Wtedy będziemy mieli pewność, że nasza przynęta będzie dobrze się prezentowała w wodzie. Jeżeli natomiast użyliście pływającej plecionki, a nie tonącej, to trzeba ją w jakiś sposób dociążyć. Najprostszym sposobem będzie zamocowanie ciężarków. Po prostu zaciskając na plecionce.